Podtrzymujemy słowa w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi, w zespole ekspertów pełnomocnika rządu do spraw transformacji energetycznej obszarów wiejskich, którym kieruje dr Marcin Rokosz, mecenas, który koordynował pracę nad przygotowaniem bardzo ważnej ustawy. Przygotowaliśmy ustawę, o której mówiliśmy przez ostatnie 4 miesiące. To jest ekspresowe tempo. Ustawa o biogazowniach rolniczych. To jest taka specustawa, której do tej pory, jeżeli chodzi o OZE rolnicze, w polskim systemie prawnym takiej ustawy nie było. Dlaczego ta ustawa jest istotna? Bo dzisiaj, kiedy zakończyliśmy już proces konsultacji ze wszystkimi ministrami, ministrem klimatu i środowiska, ministrem rozwoju i przedsiębiorczości, ministrem aktywów państwowych, jest już pełna zgoda wewnętrznie co do zapisów tej ustawy. Będziemy w ciągu najbliższych godzin kierować ten projekt ustawy, pan wicepremier Henryk Kowalczyk, w trybie pilnym na Radę Ministrów, po to, żeby, ufam w to, jeszcze na posiedzeniu kwietniowym ta bardzo ważna specustawa o biogazowniach rolniczych trafiła do polskiego Sejmu i została przyjęta. Ufam, że będzie w tej sprawie również ponadpolityczna zgoda wszystkich sił politycznych, ponieważ szukaliśmy dobrego rozwiązania, aby wykorzystać potencjał polskiego rolnictwa do produkcji energii, ciepła na obszarach wiejskich, ale również i wykorzystać kwestie dotyczące pofermentu, który znakomicie może zastąpić nawozy naturalne. Ja zresztą uważam, że ta definicja biogazowni rolniczej nie tylko jako pewnego rodzaju źródła do produkcji energii i ciepła, ale również i biogazu czy biometanu, ale również i nawozów dla polskich rolników jest bardzo dobrą definicją. To jest po prostu instalacja produkująca również nawozy, co oczywiście może poprawić i poprawi ekonomikę na przykład hodowców bydła czy hodowców trzody chlewnej. Szanowni Państwo, dzisiaj, jeżeli patrzymy się na liczby, to one nie wyglądają za ciekawie. Mamy w Krajowym Ośrodku Wsparcia Rolnictwa zarejestrowanych jedynie 123 podmioty wytwórców biogazu rolniczego i to jest 147 instalacji, tylko i wyłącznie 143 megawaty zainstalowanej mocy. To, jeżeli chodzi o potencjał polskiego rolnictwa, jest w zasadzie bardzo niewielką ilością, co oznacza, że my chcemy doprowadzić do tego, że ta specustawa dotycząca biogazowni rolniczej otworzy możliwości dla polskich rolników, przede wszystkim dla polskich rolników, ale i również dla zakładów przetwórczych, które mają pozostałości po swojej produkcji, właśnie ten ten obszar inwestowania w biogazownie rolnicze po to, żeby była szybsza ścieżka poprawiająca również ekonomikę gospodarstw rolniczych, jak i zakładów przetwórczych i po to, żeby nastąpił w końcu ten szeroko oczekiwany, długo oczekiwany boom, jeżeli chodzi o biogazownie rolnicze. Biogazowni rolniczych, czy w ogóle biogazowni na przykład w Niemczech jest ponad 9 tysięcy. Model duński jest taki, że już dzisiaj ponad 30% gazu, który jest zużywany przez Duńczyków, jest biogazem pochodzenia rolniczego, a Duńczycy do roku 2030 chcą zastąpić w całości gaz ziemny właśnie biogazem rolniczym. A więc i również te systemy wsparcia w Unii Europejskiej, to jest ten paradoks, który warto podkreślić, będą właśnie nacechowane na wsparcie biogazowni rolniczych. Dlaczego to jest istotne? Istotne jest to z tego powodu, że jest oczywiście pytanie, czy chcemy wykorzystać potencjał polskiego rolnictwa do produkcji energii i ciepła z wykorzystaniem własnych krajowych zasobów pozostałości po produkcji rolno-spożywczej, przez to obniżyć chociażby import gazu ziemnego z zagranicy. W przypadku wykorzystania innej biomasy to oczywiście jest również kwestia zastąpienia węgla importowanego z zagranicy po to, żeby polska gospodarka była oparta wyłącznie o polski węgiel. I chciałem porozmawiać dzisiaj z panem doktorem Marcinem Rokoszem, który koordynował pracę nad tą ważną ustawą o biogazowniach rolniczych. Tu ją właśnie trzymam. Ta ustawa składa się z samego projektu z uzasadnieniem, ale do niej również są już przygotowane dwa bardzo istotne rozporządzenia. Rozporządzenia dotyczące surowców służących do produkcji biogazu rolniczego, nie zagrażających zdrowiu ludzi, zwierząt i środowisku oraz substratów możliwych do wykorzystania w biogazowniach rolniczych. Pan doktor Marcin Rokosz wytłumaczy za chwilę, czego dotyczą te rozporządzenia. I teraz pierwsze podstawowe pytanie do pana doktora Marcina Rokosza. Pierwszym takim, można powiedzieć, zakresem przedmiotowym ustawy jest ułatwienie samego procesu realizacji inwestycji budowy biogazowni rolniczych. Naszą intencją jest oczywiście przyspieszenie tych inwestycji, szczególnie dla rolników indywidualnych, dla gospodarstw rolniczych i dla podmiotów, które funkcjonują na obszarach wiejskich. Jakie nasza ustawa przygotowana w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi, jakie tutaj ułatwienia najważniejsze zawiera?
Mhm. Znaczy, odnosząc się do samego procesu inwestycyjnego, to trzeba wskazać, że Szczególne regulacje zaproponowaliśmy w trzech głównych obszarach. Po pierwsze jest to postępowanie o wydanie decyzji o warunkach zabudowy. W tym zakresie proponujemy m.in. skrócenie terminu, określenie trybu tego postępowania, określenie stron tego postępowania. Następnie jest to postępowanie o wydanie decyzji o pozwoleniu na budowę. W tym zakresie również skracamy ten termin. Tak samo czynimy w przypadku decyzji o warunkach przyłączenia instalacji do sieci. Są to te trzy główne obszary, trzy bardzo ważne obszary, co zostało też wskazane podczas naszych spotkań z przedstawicielami branży z sektora biogazu rolniczego, którzy wprost wskazywali, to są te trudności, z którymi mierzymy się na co dzień. To są te trudności, dla których biogazownie rolnicze w Polsce się nie rozwijają.
Bardzo istotnym elementem oczywiście, jeżeli chodzi o rozwój biogazowni, jest kwestia dotycząca takich ram prawnych, które są stabilne i są jasno określone. Chcę podkreślić, że w naszej specustawie o biogazowniach rolniczych, chociaż po raz pierwszy zawarliśmy i zawieramy definicję biogazowni rolniczej. Dlaczego ta definicja jest, panie mecenasie, tak istotna?
Tak. Pierwszy raz w akcie prawnym rangi ustawowej definiujemy instalację odnawialnego źródła energii, jaką jest biogazownia rolnicza. Do tej pory, mimo że biogazownie rolnicze, jak wspomniał pan minister, powstawały w Polsce i powstają, nie było prawnego zdefiniowania, czym jest ta instalacja. Dlatego proponujemy jasną i prostą definicję, że biogazownia rolnicza to jest instalacja odnawialnego źródła energii służąca do produkcji energii, ciepła, biogazu rolniczego i biometanu z biogazu rolniczego. Jest to definicja, która jest zrozumiała, szeroka, a zatem usunie też powstające wątpliwości w procesie stosowania prawa.
Ta ustawa o biogazowniach rolniczych idealnie w tej chwili odpowiada na wielką potrzebę samych rolników, którzy mogą chociażby skorzystać z programu Ministerstwa Klimatu i Środowiska, który powstał w współpracy z Ministerstwem Rolnictwa i Rozwoju Wsi w zakresie dofinansowania nawet do 65% dla rolników indywidualnych i właśnie stawiania biogazowni rolniczych, ale po to, żeby również ten boom w zakresie rozwoju biogazowni naprawdę nastąpił, po to, żebyśmy naprawdę zaczęli korzystać z dobrodziejstw polskiego rolnictwa w zakresie produkcji energii i ciepła w biogazowniach. Oczywiście przy pełnej konsultacji i poparciu społeczności lokalnej. To jest niezmiernie istotne. Patrzyliśmy się na te dobre praktyki chociażby w Danii, gdzie kwestia dotycząca przede wszystkim wytłumaczenia mieszkańcom kwestii tego, w jaki sposób funkcjonuje biogazownia, że poprawia i powinna biogazownia poprawiać w naszej ocenie przede wszystkim parametry środowiskowe, bo na przykład tam, gdzie jest chociażby hodowla 1000 krów czy trzody chlewnej, to postawienie biogazowni, w którym mamy naturalny substrat z takiej hodowli, no zdecydowanie poprawia chociażby te uciążliwości odorowe i poprawia pewnego rodzaju również ekonomikę samego funkcjonowania gospodarstwa. To jest pewnego rodzaju uzupełnienie, szczególnie dzisiaj w tej trudnej transformacji energetycznej, której jestem również takim powściągliwym, ale jednak krytykiem, ponieważ uważam, że transformacja energetyczna powinna być zawsze korzystna dla milionów Polaków, a nie dla deweloperów na przykład farm wiatrowych czy farm fotowoltaicznych. Dlatego stawiam na polski węgiel, uzupełniany przede wszystkim w mojej ocenie polską biomasą. W tym przypadku akurat tutaj, jeżeli chodzi o wykorzystanie biomasy, czyli tych substratów i surowców, które można wykorzystać do produkcji energii i ciepła przy biogazowni, ma bardzo ważne również znaczenie to, co zawarliśmy w projekcie ustawy, czyli kwestia właśnie rozstrzygnięcia kwestii substratów tych rozporządzeń. O co chodzi, panie mecenasie, w tym zakresie? Dlaczego to jest tak istotne z punktu widzenia prowadzenia działalności biogazowni rolniczej? Bo o tej kwestii mówią od wielu, wielu lat politycy wielu opcji, a chcemy ten spór wieloletni po prostu przeciąć. Na czym to ułatwienie miałoby, czy ma polegać zdaniem naszym autorów tej ustawy?
To przede wszystkim odnosząc się do tego pierwszego elementu, a więc do kwestii dopuszczalnych substratów, my proponujemy zawarcie w naszych przepisach delegacji ustawowej dla ministra rolnictwa i rozwoju wsi, ale delegacji ustawowej powiązanej do wydania rozporządzenia w porozumieniu z ministrem klimatu i środowiska, do wydania właśnie aktu wykonawczego, w którym określona zostanie konkretna, zamknięta lista tych substratów, które są bezpieczne dla środowiska, a które możemy używać w biogazowni rolniczej bez konieczności przechodzenia trudnej i skomplikowanej i czasochłonnej procedury administracyjnej przed marszałkiem województwa.
I to jest to właśnie ułatwienie kluczowe również dla ekonomiki funkcjonowania
Dokładnie tak. Znaczy w tym zakresie, panie ministrze, też proponujemy zmiany ustawy o odpadach, klasyfikując określone surowce już nie jako odpad, ale jako produkt uboczny.
odpadów. Bo tak, szanowni państwo, dzisiaj jest, że rzeczywiście te naturalne substraty, które można wykorzystywać i powinny być wykorzystywane, tak jak w innych państwach, jak w Niemczech, jak w Danii, jak w innych państwach Unii Europejskiej, gdzie rzeczywiście biomasa jest paliwem OZE numer 1, w tym również jest bardzo dużo biogazowni. Te substraty dzisiaj traktowane są po prostu jako odpady, co powoduje, że rolnicy i inni producenci, przetwórcy muszą jakby stosować ten reżim odpadowy, bardzo rygorystyczny, ale również i bardzo kosztowny.
Odpadowy.
I kiedy spojrzymy do zaproponowanych przepisów i widzimy na przykład taką nazwę jak odpadowa masa roślinna, czy odchody zwierzęce, czy odpadowa tkanka zwierzęca, no naszym zdaniem w sposób idealny te substraty można i powinno się wykorzystywać w tej szybszej
Oczywiście.
ścieżce, no można powiedzieć, środowiskowej do produkcji na przykład biogazu w biogazowni rolniczej. Ale mamy również listę surowców służących do produkcji biogazu rolniczego, a więc drugie rozporządzenie to
Tak, to drugie rozporządzenie jest związane z tym produktem pofermentacyjnym. Tak jak pan minister, dokładnie.
na przykład odpady tytoniowe, wysłodki, odpadowa serwatka, co również ma bardzo ważne znaczenie dla, to jest bardzo istotne, szanowni państwo, dzisiaj.
Jak zauważymy, dokładnie.
Branża mleczarska ma ogromne problemy. Jest pytanie, w jaki sposób można zwiększyć pozycję spółdzielni, polskich spółdzielni mleczarskich i jednym z tych naszych po prostu pomysłów jest zastosowanie możliwości odpadowej serwatki do produkcji właśnie, do wykorzystania w produkcji biogazu rolniczego w tej szybszej ścieżce.
Tak, i ta szybsza ścieżka w tym zakresie polega na tym, że zwalniamy określone substraty, określone surowce z konieczności uzyskania pozwolenia ministra właściwego do spraw rolnictwa na wprowadzenie ich do obrotu. Czyli wprowadzamy, tak jak już pan minister wspomniał, odwołując się do pofermentu, do nawozów naturalnych, wprowadzamy zasady analogiczne, czy bardzo podobne, jak te, które są aktualnie funkcjonujące w odniesieniu do nawozów naturalnych, bo uważamy, że poferment jest bardzo dobrym nawozem.
Ale właśnie, bo wspomniał Pan, panie mecenasie, o pofermencie. Czym jest właśnie ten poferment? Bo to jest, można powiedzieć, obok substratów i kwestii przyspieszenia ścieżki realizacji inwestycyjnej, również chodzi o prawo budowlane i te wszystkie pozwolenia, pewne również definicje, o których już tydzień będziemy mówić, dotyczące jakby przyspieszenia procesu inwestycyjnego, kwestia pofermentu, bo oni często również politycy opozycji, ludowcy, ja tu mam też wielki szacunek dla wielu przedstawicieli opozycji za to, że podnosili od lat kwestię konieczności uporządkowania kwestii pofermentu właśnie w kontekście biogazowni rolniczych.
Tak.
Na czym ten problem po prostu polega i dlaczego to jest dobra informacja dla polskiego rolnika i dla polskiego rolnictwa?
Znaczy, poferment to skutek, możemy tak kolokwialnie powiedzieć, że jest to skutek uboczny działalności biogazowni rolniczej, ponieważ jest to ta pozostałość tej fermentacji metanowej, która przechodzi.
Czyli to, co zostaje po produkcji energii elektrycznej, ciepła, już wykorzystanych tych naturalnych substratów po produkcji w biogazowni rolniczej i to jest właśnie poferment.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Ten poferment, tak.
I co można teraz z tym pofermentem zrobić, panie mecenasie?
I ten poferment Możemy wykorzystać jako nawóz do użyźniania gleby. Żeby teraz to zrobić, to trzeba przejść procedurę, bardzo, bardzo skomplikowaną procedurę przed ministrem właściwym do spraw rolnictwa. Oczywiście, to trzeba zauważyć, w ustawie wprowadzamy wprost definicję produktu pofermentacyjnego, bo takiej definicji jeszcze nie ma. Stąd konieczność na tym etapie stosowania odwołań, żeby umożliwić wykorzystanie tego pofermentu. My wprost tą sprawę załatwiamy, można powiedzieć, w przygotowanym projekcie, ułatwiając wykorzystanie właśnie jako środka nawozowego. To jest przede wszystkim dodatkowy dochód dla rolnika, to jest obniżenie kosztów działalności rolniczej, a w obecnym czasie jest to niezmiernie istotne.
Czyli, Szanowni Państwo, dokładnie ta definicja jako biogazowni rolniczej, jako również miejsca, które służy produkcji nawozów dla polskich rolników, jest definicją jak najbardziej właściwą. Szanowni Państwo, jako pełnomocnik rządu do spraw transformacji energetycznej obszarów wiejskich i w tym sensie oczywiście chciałem powiedzieć dywersyfikacji źródeł wytwarzania energii i ciepła na obszarach wiejskich, a przecież OZE to przede wszystkim są obszary wiejskie w 99%. W ciągu ostatnich 4 miesięcy, to jest naprawdę, jeżeli chodzi o zakres przedmiotowy ustawy i można powiedzieć jej wagę, no w zasadzie ekspresowe tempo. I mam przekonanie, że przygotowaliśmy bardzo dobry projekt ustawy, który poddamy również w tej chwili dyskusji, debacie w polskim Sejmie, w polskim Senacie. Od razu chcę zastrzec jedną bardzo ważną rzecz. Tak jak rozmawiamy z interesariuszami, z organizacjami, które grupują chociażby przedstawicieli producentów biogazu czy właścicieli biogazowni rolniczych, z rolnikami, rozmawiamy ze związkami zawodowymi. Nam zależy tutaj na pełnym dialogu. Jesteśmy absolutnie otwarci. Jeżeli będą Państwo widzieć jeszcze lepsze rozwiązania na etapie legislacyjnym, to my te rozwiązania po prostu uwzględnimy. To też jest propozycja dla również strony opozycyjnej. Wiem, że duża część posłów Polskiego Stronnictwa Ludowego, tu bardzo serdecznie pozdrawiam pana ministra Marka Sawickiego, który rzeczywiście 12 lat temu, 13 próbował wprowadzić systemowo kwestię biogazowni. Był pewnego rodzaju progres w tej sprawie posunięty, ale niestety nawet właśnie nieuporządkowanie kwestii substratów, kwestii pofermentów spowodował jakby obniżenie ekonomiki realizacji tych inwestycji. Stąd dzisiaj tych 147 biogazowni rolniczych to jest daleko, daleko niewystarczające, jeżeli chodzi o możliwości, o potencjał polskiej gospodarki, polskiego rolnictwa, obszarów wiejskich do realizacji tego typu inwestycji, co dzisiaj w dobie obniżenia kosztów dla produkcji rolnej ma kolosalne znaczenie. I tu jest moja deklaracja i do Polskiego Stronnictwa Ludowego, i do Polski 2050, bo wiem, też rozmawiałem z posłami, są otwarci również na to, żeby ewentualnie wprowadzać swoje pozytywne rozwiązania, bo ja, szanowni państwo, uważam, że kwestia dotycząca, możemy się na różne rzeczy spierać, ale kwestia dotycząca stworzenia trwałych ram dla realizacji inwestycji takich jak biogazownie rolnicze, o których się od kilkunastu lat mówi, ponadpolitycznie, jest tą kwestią, która jest oczekiwana przez polskich rolników, którzy chcą mieć trwałe, jasne ramy i konsensus polityczny. I też nie będę zachęcał do tego i jestem przekonany, że to się uda zrobić wyłączenie spod sporu politycznego tej ważnej ustawy i naszą pełną otwartość również na dobre propozycje również wszelkich organizacji rolniczych, spółdzielni mleczarskich, wszystkich interesariuszy, mediów. Zachęcam również, jak już ta ustawa się pojawi na stronach RCL-u, do takiej otwartej debaty. Naszym celem jest przyjęcie jednej z najważniejszych ustaw OZE rolniczego ostatnich kilkunastu lat przy pełnym konsensusie politycznym, przy dobrym rozwiązaniu dla polskiej gospodarki, ale dzisiaj chcieliśmy to zakomunikować. Ustawa o biogazowniach rolniczych jest zakończona. Bardzo serdecznie też dziękuję w tym miejscu ministrom innych resortów, przede wszystkim Ministerstwu Klimatu i Środowiska, Ministerstwu Rozwoju i Przedsiębiorczości, Ministerstwu Aktywów Państwowych, bo pamiętajmy, że na przykład PKN Orlen, polski koncern, chce inwestować ogromne pieniądze w produkcję biometanu i biogazu. To oznacza, że również ta ustawa może być dobrą płaszczyzną do tworzenia takich partnerstw win-win, partnerstw korzyści pomiędzy chociażby PKN Orlen a polskimi rolnikami. Mamy tu taką możliwość, oczywiście z zastrzeżeniem, że zawsze zabezpieczony jest interes, jeżeli chodzi o kwestię polskiej ziemi i interes polskich rolników, co do tego nie ma żadnej wątpliwości. Będziemy zachęcać szanownych Państwa do dyskusji, będziemy zachęcać do tego, aby ta ustawa miała pełen konsensus polityczny, ale z dumą mogę powiedzieć tak, w 4 miesiące, a jestem w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi dokładnie 6 miesięcy, powstała bardzo ważna ustawa, o której mówi się, czy można powiedzieć o pewnych regulacjach, bo sam pomysł na powstanie specustawy, czy opracowanie specustawy o biogazowniach rolniczych jest naszym, powiem też wprost, autorskim pomysłem moim i pana Doktora Marcina Rokosza. Dziękuję również wszystkim pracownikom Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi, Departamentowi Prawnemu, Departamentowi, wszystkim, które uczestniczyły w przygotowaniu tej ustawy. To była wielka praca zbiorowa. Dziesiątek urzędników, którzy z pasją chcieli stworzyć przepisy, które pomogą polskim rolnikom. Teraz będziemy przechodzić do procesu legislacyjnego, do otwartej, pozytywnej dyskusji, debaty nad tymi rozwiązaniami, ale z dumą, szanowni państwo, mogę powiedzieć tak: ustawa o ułatwieniach w przygotowaniu i realizacji inwestycji w zakresie biogazowni rolniczych jest zakończona i w tej chwili wchodzimy już w ten etap legislacyjny. Będziemy czekać w tej chwili na podpis pana wicepremiera Henryka Kowalczyka, który bardzo wspierał nasze prace, aby ta pilna, szybka ścieżka przyjęcia ustawy przez Radę Ministrów po to, żeby trafiła jako projekt rządowy do polskiego Sejmu, została zrealizowana. Szanowni Państwo, serdecznie dziękuję za możliwość przedstawienia naszych racji. Dr Marcin Rokosz, główny autor ustawy o biogazowniach rolniczych. Nasze informacje o naszej pracy, ponieważ mamy jeszcze kilka innych projektów, możliwe są do oglądnięcia, do zapoznania się na naszej stronie internetowej transformacjaenergetyczna.org, www.transformacjaenergetyczna.org. Mamy również już przygotowane legislację. W tej chwili czekamy na projekt ustawy, który trafi autorstwa przede wszystkim Ministerstwa Klimatu i Środowiska UC99, największa nowelizacja, jeżeli chodzi o ustawę o OZE. Tam są nasze przepisy dotyczące spółdzielni energetycznych. Też duża rewolucja, którą przygotowaliśmy w zespole pana doktora Marcina Rokosza i przedstawicielami polskiej nauki i polskich ekspertów, ułatwiająca właśnie zakładanie spółdzielni energetycznych. Zatem mam nadzieję, że również będzie dobra, pozytywna decyzja niedługo Komisji Europejskiej, żeby co najmniej miliard euro przeznaczyć na rozbudowę sieci energetycznych na obszarach wiejskich, czyli ponad 4,5 miliarda złotych. Jest na to ogromna szansa. Ten pomysł Komisja Europejska ocenia, pomysł tutaj właśnie Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi, naszego zespołu pełnomocnika rządu do spraw transformacji energetycznej obszarów wiejskich bardzo pozytywnie. To widać, że takie jest zapotrzebowanie, bo chcemy wspierać rozwój szczególnie stabilnych OZE na obszarach wiejskich. Również ten nasz mały pakiet biometanowy, który jest zawarty w ustawie o OZE. No i oczywiście kolejna rzecz, do którą mam nadzieję uda nam się wprowadzić, czyli benzynę E10, zwiększenie ilości biokomponentów z korzyścią właśnie dla rolników, dla producentów zbóż, a przede wszystkim rzepaku. Oczywiście pod warunkiem, że będzie to wyłącznie polskie zboże. Chcemy w ten sposób wspierać, ale dzisiaj skupiamy się na ważnej kwestii. Ustawa o biogazowniach rolniczych jest zakończona. Mam nadzieję, że wkrótce ją Państwo zobaczą. Rozmawiałem z doktorem Marcinem Rokoszem.